Końcówka 2024 roku w lotnictwie była fatalna po dwóch dużych katastrofach: Boeinga 737 w Korei Południowej oraz Embraera w Azerbejdżanie. 29 stycznia dochodzi do zderzenia bombardiera CRJ-700 z wojskowym Black Hawkiem. Co łączy te wszystkie trzy katastrofy? Fakt, że w żadnym z tych trzech przypadków nie doszło do usterki technicznej. Tylko w przypadku wydarzeń z Korei mogliśmy być zszokowani, że zderzenie z ptakiem, co zdarza się bardzo często, finalnie doprowadziło do tragedii. Przedwczoraj w nocy dochodzi do katastrofy Learjeta 55 w Filadelfii, który spadł na zamieszkałe tereny miasta, a do sieci trafiły szokujące nagrania spadającego pionowo samolotu. Przebieg lotu został przedstawiony podczas konferencji FAA. Trochę o samym locie.
So a little bit about the flight itself.
Lot rozpoczął się w Opa-locka na Florydzie wczoraj po południu około godziny 12.
The flight originated at Opa-locka, Florida, yesterday afternoon about 12 p.m.
Samolot przybył na lotnisko Northeast Philadelphia około godziny 14:15 po południu.
The aircraft arrived at Northeast Philadelphia Airport around 2:15 p.m. in the afternoon.
Był na ziemi przez kilka godzin i opuścił pas startowy 24 około godziny 18:06.
It was on the ground for a few hours and departed runway 24 at about 6:06 p.m.
Jak już wspomnieliśmy, w tym czasie było ciemno i panowały warunki przyrządowe.
It was, like we said, it was dark at the time and instrument conditions.
Samolot wzniósł się na wysokość około 500 stóp nad ziemią.
The aircraft climbed to about 1,500 feet above the ground.
Patrzyliśmy na dane GPS samolotu.
We were looking at GPS data on the aircraft, a slight right turn followed by a slight left turn, and then a steep descent towards the ground where it crashed.
Lekki skręt w prawo, po którym nastąpił lekki skręt w lewo, a następnie strome opadanie w kierunku ziemi, gdzie się rozbił. Cały lot trwał mniej niż minutę.
The entire flight lasted less than a minute.
W sieci pojawiło się również nagranie przedstawiające ogrom zniszczeń oraz jak blisko było, aby samolot spadł na budynek mieszkalny. Mimo to w wyniku uderzenia i ogromu rozrzuconych odłamków życie straciła jedna osoba na ziemi znajdująca się w samochodzie, a rannych na ziemi zostało 19 osób. Swoją konferencję zwołały również władze Filadelfii, gdzie dowiedzieliśmy się, że wciąż trwa akcja poszukiwawcza, a bilans ofiar lub rannych może wzrosnąć.
We have teams who are going literally house by house, door to door, and also our licensing inspection personnel are inspecting all of those dwellings, all the dwellings in the area, so we can be sure that we don't have other hidden damage or structural damage, and it is possible that we will still find them.
Mamy zespoły, które chodzą dosłownie od domu do domu, od drzwi do drzwi, a także nasz personel licencyjny i inspekcyjny sprawdza wszystkie te mieszkania. Wszystkie mieszkania w okolicy, abyśmy mogli być pewni, że nie mamy innych ukrytych uszkodzeń lub uszkodzeń strukturalnych i możliwe, że nadal je znajdziemy.
So as you heard, this is still a very active and fluid situation. It is entirely possible there will be changes to those casualties that you heard.
Jak więc słyszeliście, jest to nadal bardzo aktywna i płynna sytuacja. Jest całkowicie możliwe, że liczba ofiar ulegnie zmianie. Patrząc na ogrom zniszczeń i totalnie roztrzaskany samolot, wskazanie przyczyny katastrofy będzie bardzo ciężkie. Dlatego mieszkańcy Filadelfii proszeni są o niedotykanie jakichkolwiek części samolotu, jakie znajdą, ponieważ każda z nich może okazać się kluczowa w śledztwie.
Być może niektórzy ludzie byli w okolicy zeszłej nocy, kiedy nastąpiła eksplozja i mogą się obudzić i wyjść, aby wsiąść do swoich samochodów. Mieszkają w innej części miasta i mogą mieć dowody na swoich samochodach. Jeśli zdarzy się to tobie, nie dotykaj niczego. Natychmiast zadzwoń pod numer 911. O piekle, które w kilka sekund rozpętało się na ulicy Filadelfii, opowiedział mediom jeden ze świadków wydarzenia, według którego, co ważne, samolot płonął jeszcze zanim uderzył w ziemię. Usłyszałem głośny ryk, a następnie zobaczyłem na niebie kulę ognia. Samolot nurkował i wybuchł tuż obok bloku. Po prostu zanurkował prosto w dół. Zamknęli ulicę. Wiele osób wpadło w panikę. Z autobusu wybiegła płonąca kobieta. Co masz na myśli, mówiąc, że wybiegła z autobusu?
What do you mean she ran off the bus?
Obok przejeżdżał autobus i jej kurtka stanęła w płomieniach, kiedy z niego wybiegła. Czyli samolot spadł i uderzył w autobus?
So you're saying that the plane came down and struck a bus?
Tak, autobus jechał ulicą Cottman i przypuszczam, że eksplozja uderzyła w niego i zapalił się. Zdecydowanie widziałem odłamki spadające na całą ulicę Cottman. Bałem się tam biec, ale w tym momencie nie można się bać. Zdecydowanie bardziej gorąco zrobiło się w Waszyngtonie, gdzie sprawa katastrofy bombardiera CRJ nabrała podłoża politycznego, gdzie Donald Trump oskarża poprzednią administrację Joe Bidena o obniżenie standardów w lotnictwie.
We must have only the highest standards for those who work in our aviation system.
Musimy mieć tylko najwyższe standardy dla tych, którzy pracują w naszym systemie lotniczym.
I changed the Obama standards from very mediocre at best to extraordinary.
Zmieniłem standardy Obamy z bardzo przeciętnych w najlepszym wypadku na nadzwyczajne.
You remember that. Only the highest aptitude, I mean, highest intellect and psychologically superior people were allowed to qualify for air traffic controllers.
Pamiętaj o tym, tylko osoby o najwyższych predyspozycjach, o najwyższym intelekcie i psychice mogły kwalifikować się na kontrolerów ruchu lotniczego. Nie było tak, zanim się tam dostałem.
That was not so prior to getting there.
Kiedy zacząłem w 2016 roku, dokonałem tej zmiany bardzo wcześnie, ponieważ zawsze czułem, że jest to praca, która musi być wykonywana przez superinteligentnych.
When I arrived in 2016, I made that change very early on because I always felt this was a job that, and other jobs too, this was a job that had to be superior intelligence.
Tak naprawdę ich nie mieliśmy, a potem mieliśmy. A kiedy odszedłem z urzędu i Biden przejął władzę, zmienił je z powrotem na niższe niż kiedykolwiek wcześniej.
We didn't really have that, didn't get it. And then when I left office and Biden took over, he changed them back to lower than ever before.
Na pierwszym miejscu stawiałem bezpieczeństwo. Obama, Biden i demokraci stawiają politykę na pierwszym miejscu.
I put safety first. Obama, Biden, and the Democrats put policy first.
Co szokujące, nowy prezydent Stanów Zjednoczonych dodał, jakie osoby FAA zatrudniała podczas rządów Joe Bidena.
The FAA is actively recruiting workers who suffer severe intellectual disabilities, psychiatric problems, and other mental and physical conditions under a diversity and inclusion hiring initiative spelled out on the agency's website.
FAA aktywnie rekrutuje pracowników cierpiących na poważną niepełnosprawność intelektualną, problemy psychiatryczne i inne schorzenia psychiczne i fizyczne w ramach inicjatywy zatrudniania różnorodności i integracji, opisanej na stronie internetowej agencji. Wyobrażasz to sobie?
Can you imagine?
Warto dodać, że dzień wcześniej doszło do jeszcze jednego zbliżenia śmigłowca z samolotem Republic Airways, a jak podaje źródło Simple Flying, niektórzy kontrolerzy ruchu lotniczego w Stanach Zjednoczonych już otrzymali wiadomości sugerujące, że powinni zacząć rozglądać się za nową pracą. Jesteśmy już również po przesłuchaniach kontrolera i jak ustalono, pracował on wtedy sam, podczas gdy jego obowiązki powinny wtedy obsługiwać dwie osoby. Wracając do samej katastrofy, to mamy wiele istotnych aktualizacji. Przede wszystkim, jak podaje agencja Reuters, załoga myśliwca odbywała lot szkoleniowy symulujący misję ewakuacji wysokich rangą urzędników w bezpieczne miejsce w przypadku ataku na USA. Tak jak miało to miejsce 11 września, kiedy to właśnie ten batalion ewakuował z Waszyngtonu członków kierownictwa Departamentu Obrony. Armia ujawniła również tożsamości załogi śmigłowca, a ten był pilotowany przez kapitan Rebekę Lobach. Czarne skrzynki zostały już wydobyte z wody, a dane odzyskane. Przede wszystkim ustalono już, że piloci bombardiera zostali ostrzeżeni przed śmigłowcem kilka sekund przed uderzeniem przez sam samolot i podjęli próbę odejścia na drugi krąg, aby uniknąć śmigłowca. A jak pokazały dane, samolot zdążył lekko zwiększyć wysokość. Wstępne dane wykazały również sprzeczne odczyty dotyczące wysokości lotu samolotu i helikoptera. Odczyt z rejestratora odrzutowca pokazał, że wysokość maszyny w chwili zderzenia wynosiła 320 stóp, czyli 99 metrów. Granica błędów w tym przypadku to nieco ponad 7 metrów. Dane z wieży kontrolnej pokazały natomiast, że helikopter Black Hawk znajdował się na wysokości 200 stóp, czyli 61 metrów. Gdyby rzeczywiście tak było, to do zderzenia by nie doszło. Dane wskazują również, że na sekundę przed uderzeniem śmigłowiec zmienił nachylenie, co może oznaczać, że kapitan próbowała wykonać manewr, aby uniknąć katastrofy. FAA nałożyła restrykcje dotyczące okolic lotniska DCA, gdzie obecnie może latać tylko śmigłowiec prezydenta Stanów Zjednoczonych, dopóki nie zostanie zakończone dochodzenie w sprawie katastrofy. Warto dodać, że na pokładzie bombardiera, który spadł do rzeki Potomac, znalazła się Polka Justyna Mejer wraz z 12-letnią córką. Co niestety trzeba dodać, co umknęło w mediach, druga największa katastrofa w tym roku wcale nie miała miejsca w Filadelfii. Tego samego dnia, kiedy bombardier zderzył się z Black Hawkiem, w południowym Sudanie spadł Beechcraft 1900D, na pokładzie którego znalazło się 21 osób, a wypadek przeżyła tylko jedna osoba. Przyczyna tej katastrofy nie jest znana.